Cześć kochani, czas na kolejne propozycje kartek urodzinowych, które możecie wykonać razem ze mną. Tym razem będą to takie tortowe inspiracje. Mam nadzieję, że zainspiruję Was do stworzenia którejś z nich. No to co? Zaczynamy. Na początek zajmiemy się tym ugryzionym kawałkiem tortu. Będzie potrzebna biała kartka z bloku technicznego, na której wyrysowuję sobie wstępny szkic tego właśnie kawałka tortu. Na początek ołówkiem, żeby mieć pewność, że mogę tutaj jeszcze coś poprawić, gdyby okazało się, że gdzieś mi nie wyjdzie. A następnie dopiero kiedy już uważam, że szkic wygląda tak jak należy, no to poprawiam czarnym pisakiem. Kiedy kontury są już poprawione pisakiem, zabieram się za kolorowanie mojego kawałka tortu. Kolorystyka oczywiście jest dowolna, ja wybrałam taką, a nie inną. Możecie kolorować kredkami, możecie kolorować pisakami. Ja połączyłam tutaj te dwa produkty. Najpierw zaczęłam sobie kredkami, a następnie pisakami dodałam cieni i takich różnych posypek, dodatków między warstwami tortu. Kiedy tort już jest pokolorowany i wygląda dokładnie tak, jakbyśmy chcieli, żeby wyglądał, wycinam go dokładnie nożyczkami. Tort jest wycięty, teraz postanowiłam poprawić jego krawędzie jeszcze raz, tym razem już takim grubszym czarnym pisakiem. Jak widzicie, podłożyłam sobie tutaj niepotrzebny kawałek papieru pod spód, żeby przy podkreślaniu tych zewnętrznych krawędzi nie ubrudzić stołu. Tort mamy już wyrysowany, teraz przyklejam go na białej kartce z bloku technicznego przy pomocy taśmy dwustronnej. Możecie zastanowić się teraz nad tym, dlaczego wycięłam go z białej kartki, a później przykleiłam na białą kartkę. Ano dlatego, że chciałabym uzyskać tutaj efekt takiej trójwymiarowości, warstwowości. Teraz znowu ten biały papier wokół mojego tortu wycinam.
ale tak, żeby to ugryzione miejsce pozostało na płasko, bo tak jak widzicie, tam teraz umieszczam napis. Na początek ołówkiem, żeby mieć pewność, że zmieści się tam, gdzie chcę, a potem poprawiam czarnym pisakiem, po czym niepotrzebne ślady ołówka wymazuję gumką do mazania. Nasz torcik dodatkowo przyklejam jeszcze na różowym papierze z bloku technicznego, no i wycinam w taki sposób, żeby z każdej strony tego białego papieru wystawała ramka jeszcze tego różowego. Nasz torcik jest gotowy, prezentuje się tak. A my przechodzimy do kolejnego pomysłu, tym razem będzie to cały tort. Na początek potrzebna kartka z bloku technicznego w kolorze białym, którą składam na trzy, tak jakby to były takie otwierane dwuskrzydłowe drzwi. No i na tak złożonym kawałku wycinam, w zasadzie najpierw wyrysowuję, a następnie wycinam kształt tortu. Będzie to taki walec ze spływającą polewą i wielką bezą na środku. Dodatkowo będą jeszcze perełki wokół tej bezy. No i na początek ten szkic zawsze wykonuję ołówkiem. Kiedy te kształty, kiedy ten cały rysunek już mi odpowiada, poprawiam wszystko czarnym pisakiem i zabieram się za kolorowanie. Wycinam mój torcik, zanim zacznę kolorować, dokładnie wokół konturów, żeby wszystko było równiutko wycięte i zabieram się za kolorowanie. Oczywiście kolorystyka tutaj jest dowolna. To, że ja wybrałam taką, a nie inną, nie jest powiedziane, że Wy musicie zrobić to identycznie jak ja. W środku tortu po otwarciu drzwiczek maluję jego wnętrze. Będą to warstwy biszkoptu z masą pomiędzy nimi. W środku tych warstw będą napisy, będą życzenia urodzinowe. Koloruję sobie najpierw wnętrze, a następnie przejdę na zewnątrz, na tą wierzchnią część kartki.
Pisakiem stworzyłam jeszcze kolorowe posypki na polewie mojego tortu, żeby było tutaj bardziej kolorowo i ciekawie. No i cały tort przyklejam przy pomocy taśmy dwustronnej na kolorowym papierze. Ja wybrałam sobie tutaj czerwony. Przyklejam go w taki sposób, żeby z każdej strony tego tortu wystawała odrobina tego czerwonego papieru. Jeśli oglądacie moje filmy, to z pewnością wiecie, że takie ramki kolorystyczne uwielbiam dodawać do swoich kartek. Myślę, że nadają one uroku, wyglądają super, no i są dodatkowym utwardzeniem takiej kartki. Kartka jest już gotowa, prezentuje się tak, a my przechodzimy do ostatniego pomysłu, którym również jest torcik w całości z takimi otwieranymi warstwami, w których ukryte są życzenia urodzinowe. Na początek potrzebny jest kawałek białej kartki z bloku technicznego, może być to taki wycinek, bo nie potrzebujemy wiele. Ja wybrałam tutaj prostokąt o wielkości 12 cm na 14 cm i taki prostokąt dzielę na 4 równe części. Będą to 4 równe prostokąty, które następnie dokładnie równiutko wycinam.
Każdy z prostokątów składam na pół, a następnie wszystkie przyklejam jeden pod drugim przy pomocy taśmy dwustronnej na kolejnym kawałku papieru technicznego w kolorze białym. Przyklejam te paseczki tak, żeby z każdej ich strony była odrobina tego białego papieru, no bo będziemy wokół nich tutaj tworzyć, rysować ten tort. Kiedy wszystkie kawałki są już przyklejone, obrysowuję je czarnym pisakiem. Na najwyższym kawałeczku rysuję spływającą polewę, następnie każdy z tych pasków rozdzielam jako warstwy tortu, specjalnie są one takie nierównomierne. No a na górze tortu tworzą warstwę kremu i świeczuszki urodzinowe. Czas na kolorowanie naszego tortu. Oczywiście, tak jak przy dwóch poprzednich kartkach, kolorystyka to jest totalnie Wasza indywidualna sprawa. No i po pokolorowaniu będziemy zabierać się za wycinanie tego torcika, ale zanim go wytniemy, będzie jeszcze czas na wypisanie życzeń w środku naszych warstw tortu. Pisakiem dodałam jeszcze takie ciemniejsze akcenty na tym moim torcie, takie różne groszki, posypki, paseczki. No i czas na napisy. Wykonałam je czarnym pisakiem. Ja tutaj poszalałam i zaczęłam od razu na żywca pisakiem, ale oczywiście polecam Wam najpierw zrobić to ołówkiem, żeby mieć pewność, że się zmieszczą, a później dopiero ten szkic ołówkowy poprawić pisakiem. Wycinam mój torcik tak, żeby z każdej jego strony zostało troszeczkę białego papieru, a następnie tak przygotowany tort będę przyklejać na kolorowym papierze.
Zobaczcie, jak wyglądają te warstwy otwierane z napisem w środku. Wygląda to naprawdę super. No i co? Ja powoli się z Wami już dzisiaj żegnam. Dziękuję Wam bardzo, że obejrzeliście mój film. Jeśli szukacie innych pomysłów na kartki urodzinowe, no to wpadnijcie na mój kanał, bo znajdziecie ich o wiele, wiele, wiele więcej. No i co? Mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnym filmie. Pa!